Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś zapiekanka a la pizza. Bardzo szybka i prosta w przygotowaniu zapiekanka, coś dla fanów pizzy. Smakuje naprawdę podobnie. Zróbcie koniecznie, bo to jest bardzo fajny pomysł na obiad. Zaczynam od mięsa. Filet z kurczaka pokroiłam w kostkę, dokładam przyprawy, sól, pieprz, papryka słodka, przyprawa do kurczaka. Dokładnie mieszam, będziemy mięso podsmażać, ale w międzyczasie zrobię sobie sos. I tutaj w misce umieszczam e, około półtorej szklanki wody, śmietanę osiemnaście procent, odrobinę mąki, aby sos się e, zagęścił, przecier pomidorowy dla fajnego smaku i koloru, no i oczywiście sól, pieprz. Wszystko porządnie ze sobą mieszam. No i teraz wracam do mojego mięsa. Na oleju podsmażam filet z kurczaka z każdej strony kilka minut. Gdy mięso się podsmaży, będę dokładać warzywa. U mnie jest to cebula, pieczarki i papryka, wszystko pokrojone na mniejsze kawałki. I to wszystko razem podsmażam do miękkości. Przygotowuję naczynie do zapiekania. W mojej zapiekance będzie makaron. Ja postawiłam na pennę, ugotowałam w osolonej wodzie al dente. I teraz wykładam wszystkie składniki. I tutaj mam połowę makaronu, następnie połowę mięsa, y, warzyw. Kolejny składnik to będzie kukurydza, oczywiście połowa sera żółtego. Rozprowadzam po całej powierzchni, może być jeszcze ogórek konserwowy. I teraz dokładnie druga warstwa tych samych składników. Makaron, mięso, warzywa, ogórek, no i oczywiście ser żółty. I na samej górze będę układać salami, delikatnie dociskam. Wcześniej w zapiekance go nie układałam, jest tylko na górze. No i oczywiście czas na sos, rozlewam po całej powierzchni mojej zapiekanki. Piekarnik już się nagrzewa na dwieście dwadzieścia stopni. Teraz delikatnie potrząsam tak, aby sos był również na dnie. I zapiekankę będę zapiekać około dwadzieścia pięć minut. Ja to zawsze robię pod folią aluminiową, a pięć minut przed końcem folię ściągam. Dzięki temu ser się tak mocno nie przypali. No i po tym czasie nasza zapiekanka jest gotowa, smaczna, prosta. Serdecznie polecam.